Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. Gdyby szukać definicji świętości, ale także definicji największego szczęścia, to to właśnie jest zdanie, które mogłoby za taką definicję wystarczyć. Zobaczyli tylko Jezusa i nikogo poza Nim. Nic nie rozpraszało ich wzroku. Widzieli tylko Boga, patrzyli Mu prosto w twarz. Żadne sprawy tego świata, smutki, radości, dramaty, lęki o przyszłość, przeszłość, sprawy związane z innymi ludźmi, z troską o codzienność, to wszystko stało się dla nich niewidoczne, bo widzieli Jezusa. To nie znaczy, że stało się nieobecne, że przestało istnieć. To wszystko dalej było, ale oni byli wpatrzeni w Jezusa i dlatego byli szczęśliwi, byli święci. Patrzeć na Jezusa przed iloma tragediami, smutkami, grzechami nas to może uchronić. Do zobaczenia jutro.